Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Kochani, dzisiaj Was zapraszam na test nowości cieplutkich, gorących z asortymentu drogerii Rossmann. I między innymi bierzemy na tapet nową paletkę zmalowanej. Zapraszam Was gorąco do oglądania. W ramach nowości marki Wibo w Rossmannie pojawiło się sporo produktów, nie tylko przy współpracy ze Zmalowaną. Ja w tym momencie mam paletkę, która kosztuje czterdzieści siedem złotych z groszami w cenie regularnej. Mam również paletkę drugą Wibo, która nazywa się Sherry Nude i to nie jest paletka we współpracy z Martą. Pojawiły się takie właśnie głosy, że to jest także paletka stworzona z Martą, z racji tego, że to oko przypomina do złudzenia oko Marty. Ja sądzę <laughs> osobiście, prywatnie, że to w ogóle jest jej oko, ale ona jakby tej paletki nie sygnuje swoim nazwiskiem. Ta paletka kosztowała pięćdziesiąt jeden złotych i do jej testu na pewno również wkrótce wrócimy. Kupiłam, tylko jeszcze do mnie nie dotarł biały cień matowy w kremie, również stworzony przez Martę, oraz dwa cienie błyszczące w kremie, także stworzone przez Martę, więc testy tamtych produktów wkrótce na kanale. Ale zdecydowałam się także na korektor. Nie wiem, czy pamiętacie, ja osobiście pamiętam, że kiedyś Wibo miało taki bardzo daremny korektor <laughs> właśnie w takiej formie. Ciekawa jestem, czy coś się zmieniło, czy to jest na przykład odsłona, wiecie, odgrzewany kotlet. Sprawdzimy to. I przy okazji zakupów, ponieważ ja je robiłam na stronie Wibo, e, wiecie, złapałam sobie mój ukochany eyeliner Katosu, bo on to jest limitka, w końcu to się kiedyś skończy, i produkt do brwi Katosu, bo także z tego samego dokładnie powodu. I dzisiaj chciałabym się skupić właśnie na paletce Marty, a trochę tak właśnie przekornie, a te cienie błyszczące Marty wykorzystamy może przy teście tej palety. No zobaczymy jeszcze, jak to rozegram. Paleta jest, szczerze mówiąc, fajna. Mi osobiście się podoba. Mamy tutaj ten efekt trójwymiarowej pocztówki. Uważam, że patent jest naprawdę fajny. Natomiast jeżeli mam być szczera i gdyby to nie jest, gdyby to nie była paleta we współpracy z Martą, to jeżeli miałabym kupić tą paletę, w której znajdujemy te cienie neonowe oraz cienie takie bardziej basicowe, czy tą paletę, która przypomina bardzo mi moją chudę, no to wybrałabym jednak tą paletę. No i oglądałam również dzisiaj przed nagraniem tego filmu makijaże, pięć makijaży Marty, która wykonywała je właśnie przy użyciu swoich produktów. I miałam nadzieję, że pokażę jakiś makijaż z wykorzystaniem i neonów, i tych właśnie cieni takich um, nude. Natomiast takiego makijażu nie ma, a ja właśnie taki makijaż chciałabym dzisiaj nagrać, więc zobaczymy, jak mi to pójdzie.
Trzymajcie kciuki, żeby cokolwiek z tego wyszło i koniecznie piszcie, czy się skusicie na tą kolekcję Marty, czy się skusiłyście, jakie wrażenia i też jak Wam się podoba to opakowanie. Mówię, moim zdaniem jakby opakowanie wygrywa, jest jakby najciekawsze, szczerze mówiąc, w stosunku jakby do optycznej, rzecz jasna, jakby zawartości palety, no bo jeszcze nie przetestowałam tych cieni. Na powieki nałożyłam już bazę P. Louise w kolorze zero pół, a więc pół, po prostu w kolorze pół. I myślę, że zacznę sobie od cienia Perfect, a więc od matowego, jasnego brązu. Marta mówiła, że te cienie mogą się sypać, że jak najbardziej one wręcz się będą sypać. Natomiast tak widzę na tym etapie, że mocno dźgane, gdzieś tam lekko się sypią, ale nie jest to jakieś, wiecie, jak ja to mówię, patologiczne sypanie. I zacznę sobie nakładać, oczywiście będziemy odcinać, wiecie, cut crease, więc zacznę sobie nakładać ten cień tutaj w obszar załamania i powyżej załamania. Podobno ta paleta również zawiera takie formuły, szczególnie w przypadku cienia Proud, jakich jeszcze Wibo nigdy nie miało. Czyli jest to jakaś tam sugestia dla klienta, że te cienie mają być lepsze. Ładnie się rozkłada, choć wydaje mi się, że tak trochę się przyczepia lekko plamiasto. Wiecie, że tak jakby nierównomiernie, ale to na pewno się zniweluje podczas dokładania tego cienia. No myślę, że cień beżowy, jak cień beżowy, beżowo-brązowy, jakby nic tutaj nadzwyczajnego, właściwie ostatecznie ładnie się rozłożył. I już na tym etapie chciałabym go delikatnie rozcierać, choć u mnie to jeszcze, wiecie, będzie kilka kombinacji. Chciałabym go delikatnie rozcierać cieniem Abi. Jest to cień nazwany na rzecz Cocker Spaniela Marty, która właśnie się w ten sposób wabi. Tak, i ten cień zdecydowanie, zdecydowanie bardziej się sypie. Pewnie Marcie chodziło w ogóle o te neony. Znaczy one nie są takie do końca neony, bo one właściwie wypadają, tak jak patrzyłam u Marty na ma- makijaże, to one bardziej wypadają pastelowo niż neonowo. Aha, jeżeli ktoś tu jest po raz pierwszy i dotrwał do tego momentu, to moje brwi nie rosną. Dzień dobry. Teraz sobie odetnę cut crease, oczywiście przy pomocy mojego korektora z Catrice, bo ja tak mam, a potem wrócę do dalszej części makijażu. I wezmę teraz właśnie ten cień Abi, a więc tą pomarańczkę. I zacznę ją tutaj nakładać bliżej kącika zewnętrznego. No, ładny jest pigment, ale ten cień, on, one nie są właśnie do końca neonowe. Mam porównanie do pigmentów z Mio, których wy jeszcze u mnie na kanale w akcji nie widzieliście i tamte są faktycznie neonowe. A te są bardziej takie intensywnie jakby pastelowe. Nie wiem, jak to powiedzieć. Zobaczcie, inaczej ten cień wygląda w paletce, w paletce, a inaczej wygląda na oku.
Tutaj nakładam ten cień po prostu na przejściu korektora w, w to załamanie niejako. No dobrze, no to sobie zacznijmy właśnie od cienia Maj, a więc od tego żółtego. On jest taki żółty aż w stronę zieleni trochę. Nałożę go w sam kącik wewnętrzny. Trochę aż bym powiedziała, że limonkowo wypada na oku. Dobra, teraz polecimy sobie z cieniem w takim razie Abi. Teraz jak Abi, zobaczcie, nakładam na świeżo, to ma inny kolor, jak tutaj rozcierany. Powiem Wam, jak na razie wygląda to spoko, ale widzę takie jakby pewne prześwity. No zobaczymy właśnie, jak zacznę te cienie zacierać ze sobą, czy one przypadkiem nam się nie będą tutaj odklejać. Ostatnim neonowym cieniem, a więc cieniem On w kolorze różu. O, róż jest zacny. Róż jest neonkiem. Oj, róż mi się najbardziej zdecydowanie podoba. Dobra, ja sobie teraz, słuchajcie, połączę tą, te kolory, tak żeby to miało ręce i nogi. Zrobię to pewnie poza aparatem, bo ja lubię wtedy się przybliżyć maksymalnie do lusterka i robić to dosyć precyzyjnie. I za sekundkę do Was wrócę, to pokażę Wam, jakie efekty. No i nie wiem, czy widzicie, ale ten żółty z tym pomarańczowym, o ile różowy z pomarańczowym łączą się spoko, o tyle ten żółty z pomarańczowym już nie bardzo. Wydaje mi się, że generalnie te cienie są ok. Na pewno się faktycznie sypią, ale są bardzo, bardzo suche. I to nawet widać na powiece. Ja będę chciała to wykończyć w brązach. I teraz w związku z tym sięgam po cień Balance. I ten cień Balance, już widzę, też jest takim cieniem, no dosyć mocno, wiecie co, suchym. E... Mhm. Tak, nawet jak się z nim wjedzie minimalnie na ten róż, to tak to średnio wygląda. Dobra, pojedźmy nim tutaj do końca. I teraz sięgnę po cień, y, odrobinkę cienia Warm, a więc najcieplejszy cień z tych brązów. I dołożę go na ten cień, no bo chodziło też nam o to, żeby użyć jak największej ilości. Zobaczymy, jak one się tutaj łączą. Mam wrażenie, że tak sobie. I tu się zrobiła zacna plama. Nie wiem, czy właśnie już tego różu przypadkiem nie łączyć. Tak chyba zrobię, bo się trochę boję, co to będzie dalej. I ten róż spróbujemy właśnie połączyć, aha, z tymi brązami.
No i jak się brąz przykleił, tak już róż yy, nie chcę go jakby zakryć i połączyć. Nie no, beznadziejnie to wygląda. Tutaj się odkleiło, tu jest plama, tutaj weszło i róż nie chce zupełnie tego przykryć. Dobra, teraz sięgniemy po cień Koka, a więc po ten ciemny bardzo brąz. Ju-, już jestem zła. I zacznę go pakować w sam kącik. I ten cień jest jakby mniej suchy, bo w miarę przykrył tamte plamy. Prawie, bo tutaj się już niestety odkleił. Kurde, wiecie co? Zła jestem. <laughs> Pewnie to osoby, które mnie na stałe oglądają, nie zaskoczy, bo ja zawsze się wkurzam, jak się maluję. A jak coś mi tutaj nie wychodzi. No nie mam do końca poczucia, że to jest moja nieumiejętność, bo jeżeli nawet, no to w przypadku innych cieni, innych firm, ta nieumiejętność jakby, wiecie, się prześlizguje, bo się okazuje, że jednak się potrafi umalować. Nieważne, czy ładnie, czy nieładnie, ale jakby cienie, wiecie, się nie odklejają, bla, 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 a tutaj zdecydowanie coś poszło nie tak. Ja jeszcze oczywiście spróbuję ten makijaż uratować, ale to nie zmienia faktu, że no bardzo, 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 bardzo mi się nie podoba. Słuchajcie, plan teraz jest taki. Wytrę sobie osypy, namaluję sobie kreski, przykleję sobie sztuczne rzęsy, bo od kiedy jestem okrągła, to <laughs> lepiej się czuję ze sztucznymi. Um, I do Was wrócę, zobaczymy jakby co z tego wyjdzie. No, mówię, mi na tym etapie jakoś w podglądzie lepiej to wygląda, może dlatego, <laughs> że ja siedzę daleko od aparatu. W lusterku wygląda to bardzo, bardzo daremnie. Znacie mnie, jak jedna rzecz nie idzie dobrze, to już później wszystko nie idzie dobrze. W związku z tym spierniczyłam z deczka przyklejanie rzęs, musiałam je podkręcać i zrobiłam zbyt grubą kreskę, przez co to oko jest bardzo mocno obciążone. <clears throat> E, więc no tak, zamiast uratować to coś, to mam wrażenie, że, je, że, że, że tylko pogrążyłam temat. Ale zobaczymy, może jak zrobię twarz, a nóż widelec i potem wykończę górę, może jeszcze coś z tego będzie. E, I chciałabym na buzię nałożyć moją Misszę. Misszę dostaniecie także w Rossmannie, przynajmniej w teorii. Missha Perfect Cover w kolorze dwadzieścia jeden. Bardzo dobrze znany mi krem B B od wielu lat, niegdyś numer jeden na YouTubie. E, produkt typowy pod tym względem jakby też kolorystycznym, bo ona jest taka szarawo-beżowa. Możemy ją oczywiście nakładać dowolnie, albo rozcierając, możemy też gąbką, tak naprawdę nic nie stoi na przeszkodzie. Ja najbardziej lubię ją nakładać tak jak właśnie przed laty, A więc po prostu rozcierać ją na twarzy, a później doklepywać gąbką. Missha ma też bardzo wysoki filtr. Kiedy nakładam Misszę, już nie nakładam tego kremu z Cosrxa, no bo ona ma S P F czterdzieści dwa. W ogóle bardzo wdzięczny produkt do takiego makijażu na szybko, na wakacjach. Nie martwcie się, że wydaje Wam się, że nałożyłam jej tonę, ale po pierwsze chcemy mieć dobrą ochronę, a po drugie chcemy doklepać gąbką, więc ona trochę, ta gąbka troszeczkę tej Misszy zje. E, a gdzie mam gąbkę? Tutaj. Jeszcze sobie wzięłam odrobinę na dłoń, żeby gąbka też ją miała i teraz sobie ją elegancko doklepię. Powiedziałam chyba tak, mój kolor to jest dwadzieścia jeden, on takie dosyć lekkie krycie, jest to faktycznie taki produkt, wiecie, poprawiający gdzieś tam wygląd, a nie mocno kryjący, ale tak jak również wspomniałam, możemy tutaj sobie stopniować, możemy jej nałożyć bardzo malutko, no tylko wtedy już wypadałoby również krem z filtrem nałożyć. Ja na pewno widzę, że moja skóra wymaga zdecydowanie peelingu. To jest korektor rozświetlająco wygładzający pod oczy. Tam był tylko jeden kolor chyba. Czy nie wiem, ja mam jedynkę. Kurde, może tam był wybór kolorów. To mi się wydaje, że to będzie po prostu trupie. Dosyć jasny i żółty. Kurde, wiecie co, nie jestem... Oj, bardzo żółty. Nie wiem, może tam faktycznie był wybór kolorów, tylko ja to przegapiłam. I sądzę, że to będzie taki korektor starego typu, jak korektory niegdyś tego rodzaju również marki Avon. Czyli zero krycia i jakiś taki pseudo rozświetlający efekt. Mhm, dokładnie. No tak, korektor odbija światło, krycie jest równe zeru. Przez tą żółtą barwę mam wrażenie, że te jeszcze cienie są lekko podkreślone. Więc wrócę do standardowej mieszanki. Na szczęście ją sobie tutaj od razu naszykowałam. A więc korektor marki Klairs. I na to kilka kropek znienawidzonego korektoru z Benefita Boeing. Polecimy z płynnym rozświetlaczem, bo taki miałam plan. I przytargałam Wibo Chrome Drops. Biorę gąbeczkę, wtłaczam odrobinę w gąbeczkę i nanoszę sobie tutaj. Jest dosyć ciemnawy, powiem Wam, już dawno go nie używałam i zapomniałam, że on jest taki właśnie ciemnawy. Ale zobaczcie, w aparacie błysk jak się patrzy. Dobra. Teraz kółeczko z kobo. Najciemniejszy kolor. Dum, dum, dum.
Dobra, słuchajcie, ja się teraz przypudruję. Nałożę sobie, już poza aparatem zrobię sobie też brwi, nałożę sobie bronzer z Kobo, ten, który był w ulubieńcach. Gdzie on jest? Ten, a więc Paraiso Beach, dwójka i róż z Bell Hypoallergenic w kolorze jeden. Zrobię to i do Was wrócę. Drodzy Państwo, skończyłam. Tak to wygląda, zaraz Wam się przybliżę. Mm. I górną granicę wykończyłam moim ukochanym właśnie eyelinerem, który sobie odkupiłam. Naprawdę gorąco Wam polecam, bo, bo za chwilę pewnie tego nie będzie w sprzedaży, a to jest moim zdaniem najlepszy eyeliner tego typu, a więc katosu, ten złoty marki Wibo. Powiem Wam, że ostatecznie nie wygląda to źle, dopóki człowiek jakby się nie do końca przyjrzy, nie? Bo <laughs> tak jak mówiłam, rzęsy są trochę spierdzielone, kreska jest trochę za gruba i, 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 i tutaj gdzieś w tych szczególikach wychodzą jakieś plamki i tym podobne historie. Więc z daleka to wygląda moim zdaniem całkiem okej. Na pewno nie jest to jakby najładniejszy makijaż, tutaj uważam, że akcent tego błysku też jakby dodał czegoś pozytywnego, szczególnie kiedy patrzę, wiecie, na wprost, no bo tak normalnie patrzę, przecież nie tak. E, jeśli chodzi o paletę, no to chyba już Wam plus minus powiedziałam, co o niej sądzę. E, szczerze spodziewałam się jednak odrobinkę lepszej jakości. E, uważam, że mam takie bardzo mocno mieszane uczucia. Może jeszcze, na pewno jeszcze ją pognębię, na pewno będę chciała użyć też tego cienia, z którego Marta jest tak dumna. O Jezu, zapomniałam, że on jest ten miękki. To jest ten cień Proud. On będzie zachował się trochę jak Turbo Pigment. Mhm. E, I zobaczymy. No, wygląda naprawdę zacnie, bo pięknie się mieni. Fajną ma formułę po roztarciu, zobaczcie. Um, więc na pewno jeszcze tą paletę będę... Oj, piękny jest, wiecie? Naprawdę jest piękny, bo on jest taki wielowymiarowy. No, na pewno jeszcze, tak jak mówię, będę używać tej palety. Przyjdą też do mnie te produkty mm, w płynie, więc, więc jeszcze zobaczymy, jak one mi się sprawdzą. Jeśli chodzi o jakość tych neonów, no to tutaj zdecydowanie róż. Uważam, że wyszedł najlepiej. Jeśli chodzi o te brązy, to wydaje mi się, że one jednak w jakimś stopniu są, są słabe. Ale no może, znaczy nawet na pewno, wiecie, tutaj w grę też chodzi właśnie jakaś kwestia umiejętności odpowiedniego rozcierania cieni, bla, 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 bo skoro Marta potrafi przedstawić makijaże z tymi cieniami na paletce, na YouTubie i wygląda, wiecie, obłędnie i te makijaże są bardzo ładne, no to znaczy, że, że można, tylko no trzeba pewnie umieć. Najwyraźniej ja e, po prostu nie umiem. E, tyle, że właśnie z innymi jakby cieniami przechodzi mi to nieumienie.
i sobie lepiej radzę. Mówię, mieszane uczucia, nie będę jakby się dublować, koniecznie dajcie mi właśnie znać, jak Wam się podoba makijaż oraz czy się decydujecie na zakup, jeżeli tak, to dlaczego i jeżeli nie, to też dlaczego. Bardzo, bardzo jestem tego ciekawa. Z tym, czy Wam się podoba makijaż, czy nie, to wiecie, oczywiście bez spiny. Ja mam takie właśnie także mieszane uczucia, więc jakby spokojnie, jak Wam się nie podoba, to po prostu piszcie, że Wam się nie podoba. Ja uważam, że, no mówię, no jest, jest tak sobie, nie? Uwielbiam to wdzięczenie się do kamery. I dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zapraszam Was do subskrypcji, do kciuka w górę, do zostawienia właśnie komentarza i do kolejnego filmu, z którym mam nadzieję widzimy się w niedzielę. W najgorszym razie w, we wtorek, bo teraz troszeczkę mam problemy z nagrywaniem. Dzięki serdeczne, do zobaczenia, całuję.